Substancje psychoaktywne można podzielić na wiele sposobów i żaden z nich nie jest idealny. W niniejszym filmie zostanie przedstawiony dosyć popularny podział stosowany między innymi na angielskiej Wikipedii, a odwołujący się głównie do typu efektów wywoływanych przez daną substancję. Pięć głównych klas substancji psychoaktywnych to stymulanty, depresanty, opioidy, entaktogeny i halucynogeny. Zacznijmy od stymulantów. Mówiąc językiem fizjologii, skutkiem przyjęcia stymulantu jest pobudzenie układu współczulnego, co można potocznie opisać jako mobilizację organizmu. Skutki to pobudzenie, wzmożona koncentracja, przyspieszone tętno czy obniżony apetyt. Typowe łagodne skutki uboczne to zaciskanie zębów lub zgrzytanie zębami, niepokój, bezsenność. Ostre skutki uboczne to między innymi napady lęku i paniki, przegrzanie, nadciśnienie. W dwa tysiące siódmym roku opisano w literaturze medycznej przypadek dwudziestotrzyletniego mężczyzny, który w obawie przed policją połknął około stu dawek metaamfetaminy, która jest silnym stymulantem. Stwierdzono u niego między innymi dwieście uderzeń serca na minutę i jedną z najwyższych temperatur ciała kiedykolwiek opisanych u człowieka – czterdzieści pięć stopni Celsjusza. Pacjent przeżył. Najpopularniejszym stymulantem świata jest kofeina, występująca naturalnie w kawie i herbacie. Malejąca, ale wciąż dość duża jest popularność kolejnego legalnego stymulanta, jakim jest nikotyna występująca naturalnie w tytoniu. Amfetamina i metaamfetamina powstają wyłącznie syntetycznie. Związek chemiczny o nazwie kokaina występuje naturalnie w niewielkim stężeniu w roślinie o nazwie koka lub formalnie krasnodrzew pospolity i to z liści koki wytwarza się kokainę w postaci białego proszku. Kokainę można też dalej modyfikować chemicznie tak, aby nadawała się do palenia. W ten sposób powstaje tak zwany crack. Depresanty działają przeciwnie do stymulantów. Samo słowo nie powinno nam się kojarzyć z depresją w sensie psychologicznym, tylko po prostu z obniżeniem, a więc może z depresją w sensie geograficznym. Mówiąc fizjologicznie, depresanty obniżają aktywność ośrodkowego układu nerwowego, czyli potocznie mózgu. Mówimy o rzeczach tak podstawowych jak poziom aktywności elektrycznej tkanki mózgowej albo jej wrażliwość na sygnały chemiczne. Typowe skutki to obniżona ruchliwość i napięcie mięśni, wolniejsze tętno, czasem także znieczulenie na ból. W wyższych dawkach ponadto zaburzenia równowagi, procesów myślowych i przytomności. Klasycznym depresantem jest alkohol etylowy, czyli etanol. Istnieje też wiele leków o podobnym działaniu jak barbiturany albo benzodiazepiny.
Do najbardziej znanych leków, których substancją aktywną jest jakaś benzodiazepina, należą Valium i Xanax. Z punktu widzenia medycznego główną cechą opioidów jest ich działanie przeciwbólowe i przeciwkaszlowe i do dzisiaj tak też bywają stosowane. Silniejsze opioidy wywołują jednak ponadto uczucie euforii i odrealnienia, a także silnie i szybko uzależniają, przez co są dzisiaj stosowane ostrożnie w świecie medycznym. Dwa najbardziej znane opiaty to morfina i kodeina. Słowem opiaty określa się te opioidy, które występują naturalnie w maku lekarskim, a więc i w opium, czyli substancji otrzymywanej z soku mlecznego, czyli lateksu makówek. Istnieją też jednak opioidy syntetyczne i półsyntetyczne. Heroina to dawna nazwa handlowa na diamorfinę, związek powstający wskutek chemicznej modyfikacji morfiny, czyli typowy opioid półsyntetyczny. Co ciekawe, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku heroinę reklamowano jako bezpieczną, nieuzależniającą alternatywę dla morfiny. Szybko okazało się, że uzależnia jeszcze szybciej i ma od niej około dwu- lub trzykrotnie silniejsze działanie. Fentanyl to związek o zupełnie innej budowie chemicznej niż opiaty, uzyskiwany już wyłącznie metodą syntezy z półproduktów chemicznych, czyli opioid syntetyczny. Szacuje się, że fentanyl ma działanie około trzydziesto do pięćdziesięciokrotnie silniejsze od heroiny. Opioidami są także endorfiny wytwarzane naturalnie przez nasze ciało. Nazwa ta pochodzi od członu endo, czyli wewnątrz, i morfiny. Endorfiny mają działanie przeciwbólowe, a ich zwiększone stężenie wywołuje uczucie przyjemności i relaksu. Dodajmy na koniec, że opioidy można uznać za klasę depresantów, ponieważ mają z nimi pewne cechy wspólne, na przykład działanie uspokajające i usypiające. Tym, co je odróżnia, jest przede wszystkim silne działanie przeciwbólowe opioidów. Tym, co je łączy, jest wysokie niebezpieczeństwo powstawania uzależnień i ogólnie wysoki poziom szkodliwości stosowania. Entaktogeny to substancje, które działają przede wszystkim na sferę emocjonalną. Autor tego słowa, David Nichols, napisał, że ma ono oznaczać substancję ułatwiającą kontakt ze swym wnętrzem. Słowo to pochodzi od łacińskiego tactus, czyli dotyk. Fraza en tactus kojarzy mi się z angielskim in touch, a niezłym polskim odpowiednikiem jest zwrot w kontakcie. Istnieje też inna nazwa na entaktogeny – empatogeny, czyli substancje wywołujące empatię. Obydwa te pojęcia są stosowane przez naukowców mniej więcej tak samo często. Entaktogeny wywołują uczucie połączenia z innymi osobami, otwartość emocjonalną, obniżony poziom agresji, zachowania prospołeczne. Myszy pod wpływem entaktogenów spędzają statystycznie więcej czasu, przytulając się do innych osobników. Klasycznym entaktogenem jest M D M A, zwane też ekstazy.
Ostatnia klasa substancji psychoaktywnych to halucynogeny. Nazywa się tak substancje wywołujące przede wszystkim zmiany percepcyjne, czyli odmienne lub zaburzone doświadczenia zmysłowe, a także poznawcze, na przykład zmiany sposobu myślenia. Często mówi się też, że halucynogeny wywołują odmienne stany świadomości. Często towarzyszy temu pobudzenie fizjologiczne, na przykład przyspieszone tętno, jednak klasyczne stymulanty nie wywołują tak intensywnych zmian stanu świadomości. Dodajmy, że potoczne skojarzenia ze słowem halucynacja, czyli widzenie przedmiotów, które w rzeczywistości nie istnieją, nie są dobrym punktem wyjścia do myślenia o halucynogenach. Nie wszystkie halucynogeny wywołują tak rozumiane halucynacje. Halucynogeny można dzielić na wiele sposobów i żaden z nich nie jest idealny. Cztery często wymieniane klasy to psychodeliki, delirianty, dysocjanty i kannabinoidy. Niektórzy uważają też, że entaktogeny powinny być uznane za klasę łagodnych halucynogenów. Psychodeliki nazywa się też czasem klasycznymi halucynogenami. Samo słowo miałoby oznaczać substancję ujawniającą umysł, w domyśle ujawniającą to w naszej psychice, co zwykle pozostaje ukryte. Nie wszyscy lubią to słowo, ale alternatywy bywają jeszcze bardziej kłopotliwe. Zaproponowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku enteogen pochodzi od greckiego słowa oznaczającego natchniony przez bogów. Zwolennicy terminologii naukowej mogą posługiwać się pojęciem halucynogeny serotonergiczne, ponieważ klasyczne psychodeliki działają na tak zwane receptory serotoninowe w mózgu. Psychodeliki w wysokich dawkach wywołują intensywne zaburzenia sposobu postrzegania świata, aż do poziomu całkowitej utraty kontaktu z rzeczywistością. Doświadczeniom tym towarzyszy odmienne postrzeganie otoczenia, czasu, własnych stanów umysłowych i siebie samego. Znacząca część osób przyjmujących psychodeliki porównuje takie przeżycia do doświadczeń mistycznych i religijnych. Klasycznym psychodelikiem syntetycznym jest L S D. W naturze występuje między innymi psylocybina obecna w wielu gatunkach grzybów, a także meskalina obecna w kilku gatunkach kaktusów, między innymi pejotlu i San Pedro. Delirianty wywołują, zgodnie ze swoją nazwą, delirium, czyli majaczenie. W przypadku najczęściej spotykanych substancji trwające wiele godzin czy nawet dni. Jest to stan głębokiego zaburzenia uwagi, przytomności i procesów myślowych. Po zażyciu deliriantów występują też klasyczne halucynacje, czyli postrzeganie nieistniejących przedmiotów lub osób z pełnym przekonaniem, że są rzeczywiste, a także urojenia, czyli fałszywe przekonania. Delirianty należą do substancji psychoaktywnych z najwyższym odsetkiem negatywnych doświadczeń zgłaszanych przez użytkowników. W naturze występuje wiele substancji o takim działaniu, zwykle wiele podobnych związków w tej samej roślinie. Dwa przykładowe takie związki to atropina i skopolamina. Występują one między innymi w bieluniu, jego łacińska nazwa to datura, i lulku czarnym.
Słowo dysocjant odwołuje się do dysocjacji, czyli poczucia oddzielenia od rzeczywistości. Czysto medycznie dysocjację definiuje się jako utratę poczucia własnej tożsamości, kontroli nad ciałem i dostępu do bezpośrednich wrażeń. Łagodną formą dysocjacji jest tak zwane odpłynięcie na jawie. Wysokie dawki dysocjantów mają ponadto działanie halucynogenne, przez co dysocjanty bywają porównywane do psychodelików. O ile jednak większość psychodelików ma łagodne działanie pobudzające, dysocjanty zwykle działają uspokajająco lub wręcz znieczulająco i wywołują silniejszą dezorientację. Dysocjantem jest ketamina, stosowana w medycynie jako środek znieczulający, a także, zastosowany w dużych dawkach, dekstrometorfan, występujący w niektórych lekach przeciwkaszlowych. Działanie dysocjacyjne mają też eter i podtlenek azotu, czyli tak zwany gaz rozweselający. Do halucynogenów zalicza się też czasem kanabinoidy. To jedyna klasa wyróżniona ze względu na powinowactwo chemiczne. Endokannabinoidy występują naturalnie w ciele ludzkim, oddziałując na tak zwane receptory kanabinoidowe. Na te same receptory działają kanabinoidy obecne w roślinach, czyli fitokanabinoidy. Do najlepiej znanych należą tetrahydrokanabinol, T H C, cannabidiol, C B D czy kannabinol, C B N. Ich złożona mieszanka występuje w konopiach, łacińska nazwa cannabis, zwłaszcza gatunku o nazwie konopie indyjskie. Suszone kwiaty konopi indyjskich to marihuana, a haszysz to postać zagęszczona, zawierająca więcej żywicy, a więc i wyższe stężenie substancji psychoaktywnych. Efekty kanabinoidów są niejednolite. Niektórzy użytkownicy zgłaszają stan relaksu, obniżenie stresu lub euforię. Powszechnie występują odmienne, zaskakujące wzorce myślenia i odczuwania zmysłowego. Z drugiej strony względnie częste jest też jednak uczucie niepokoju, a nawet stany lękowe i napady paniki. Dopiero w wysokich dawkach kanabinoidy zaczynają upodabniać się do pozostałych halucynogenów. Na tym skończymy nasz błyskawiczny przegląd. Na koniec pochylmy się jeszcze nad samą nazwą substancje psychoaktywne. Nazwa ta podkreśla, że głównym skutkiem ich stosowania jest efekt psychologiczny. Podobny wydźwięk ma termin substancja psychotropowa, czyli taka, która wykazuje skłonność, tropizm, do oddziaływania na psychikę. Przyjęło się jednak, że przymiotnik psychotropowy łączy się z rzeczownikiem lek, stąd pojęcie leki psychotropowe, obejmujące między innymi leki przeciwpsychotyczne albo antydepresyjne. W polskim prawie farmaceutycznym i ustawie o przeciwdziałaniu narkomanii występują pojęcia substancja psychotropowa i środek odurzający.
Zdefiniowane zresztą w dość zawiły sposób. Co ciekawe, w tych dwóch aktach prawnych nie występuje w ogóle słowo narkotyk, którego ja też dotychczas nie użyłem jeszcze w tym filmie, ponieważ jak się okazuje, nie jest ono zupełnie potrzebne do jasnego mówienia o substancjach psychoaktywnych, a moim zdaniem jest ono w istocie jednym z tych pojęć, które bardziej zaciemniają niż wyjaśniają. Dziękuję za uwagę. Dziękuję też wszystkim osobom subskrybującym mój kanał, zostawiającym cyfrowe sygnały pozytywnego afektu zwane lajkami, a także komentarze. Szczególnie nisko kłaniam się moim patronom, którzy poprzez platformę Patronite wspierają powstawanie filmów na moim kanale. Dzięki i do usłyszenia.